Postanowiliśmy się pobawić w pieczątki. Jak w biurze. Macie biznes, normalnie wyposażenie, full pakiet. Sukienka, zdjęcie. Jak tam banany balijskie?
O, smutno mi było bez tych bananów. Najlepsze, które próbowałem.
Vanilla tree is the one of the famous in Indonesia, vanilla. <laughs> Yeah.
Okay. It smell like vanilla or no? <laughs> Mamy już kolejne miejsce dla Was odkryte. Już zapowiada się bardzo ciekawie. Jesteśmy w This is Bali i tutaj bardzo fajna jest propozycja, jeżeli chodzi o wybór menu. Macie takie, jeszcze takiego nie widzieliśmy, mamy do wyboru karteczki z białym ryżem, z ryżem z jakimiś takimi ziołami i dodatkowo mamy jeszcze brązowy ryż.
Jeszcze takiego nie widzieliśmy. Brązowy tam gdzieś był, nie?
I tutaj robicie sobie pieczątki, co bierzecie sobie do tego ryżu, jako taki dodatek. Mamy tak jak zwykle tofu, mamy jakąś smażoną kukurydzę, mamy tempeh, mamy balijski omlet. Jest tego masa, także fajna zabawa, jeżeli chodzi o wybór jedzenia.
Po prostu przybijecie sobie na te karteczki pieczątki i przychodzi kelner i to zabiera, nie?
Tak jest. A dla takich niezdecydowanych <laughs> mamy takie gotowe już zestawy. Sama nie wiem, czy się na to nie zdecyduję, bo będzie <laughs> trochę szybciej. Także zamawiamy coś, zastanawiamy się. Dostaliśmy już takie orzeszki orzeszki w orzechowym sosie i ręczniczki, także bardzo elegancko. No i mamy jak zwykle coś na zasadzie nasi campur, czyli wybieracie sobie dodatki do ryżu. Ja mam jakiś taki ryż, który ma ponoć mniej węglowodanów w sobie, że pierwszy raz się z czymś takim spotykam. A jak zwykle warzywa z kokosem. A to jest taki tempeh w sosie słodko-kwaśnym. Tutaj mamy szaszłyczki z kurczaka z orzechowym sosem, smażona kukurydza. I tutaj nie wiem, aha, chyba słodko-kwaśny kurczak. Tutaj mamy dodatki, mamy kokos, mamy takie marynowane warzywka, a nie, przepraszam, tu jest kokos, marynowane warzywka, a tutaj mamy szalotkę, cebulkę taką smażoną.
Smażone.
Dobra, ja sobie wziąłem brązowy ryż. Dalej wziąłem sobie wołowinę. Oczywiście wybierałem wszystko, co jest not spicy. Tutaj mamy właśnie warzywka. Omlecik wziąłem sobie. I tutaj raczej jest kurczak w miodzie. To, co brała Ewelina. I jeszcze jeden placek jest, jak to się nazywa?
Kukurydzą.
Z kukurydzą, tak, coś w tym stylu. No i właśnie te dodatki to mamy te same. No i do picia mamy jakieś takie słodkie, słodkie smoothie. O, także wszystkim smacznego.
Jesteśmy już w naszej willi, dlatego że w restauracji nie było za bardzo możliwości, jak nagrywać, więc chcemy Wam powiedzieć o tym miejscu. I generalnie było bardzo, bardzo smacznie i bardzo pięknie. Obsługa była prześwietna, bardzo miły kelner, taki opiekuńczy. Ja miałam ryż, który okazał się być kalafiorem,
Ty zawsze wybierzesz.
ale byłam nawet zadowolona, bo kolacja była lekka. Bardzo mi smakował ten kurczak z miodem, był przepyszny. Bardzo dobre i wyśmienite były te koktajle. Ja miałam z trawą cytrynową, a Ty miałeś coś, lemoniadę z trawą cytrynową, coś przepysznego.
Lemoniadę.
Dużo tego nie wypijecie, bo jest takie bardzo aromatyczne i słodkie, ale wow, jak lubicie trawę cytrynową, to naprawdę ogień. A Ty miałeś coś z kokosem.
Ja miałem z bananem i orzechy tam były i truskawka i coś takiego, takie smoothie po prostu było.
Ty miałeś kokos, sos orzechowy i truskawkę.
I banan też był.
I banan, okej. I było też bardzo dobre, też takie kokosowe.
Bardzo dobre, chociaż na mnie trochę było aż takie za słodkie.
Za słodkie.
Ja by po prostu tak zrobiłby jego większego i żeby nie był taki koncentrowany taki ten smak. Co miałem ja? Ja wziąłem ryż ciemny, tak, brązowy.
Brązowy.
Wziąłem do tego, tak jak mówiłem, kurczaka z miodem, to były warzywa osmażane z kokosem, była wołowina i co jeszcze? I raczej wszystko. No i właśnie te dodatki, które dostaliśmy, takie trzy dostajemy gratis. Fajny pomysł z wybieraniem, kombinowaniem dania. Jeszcze nigdy takiego nie spotkałem. Bardzo dobra obsługa moim zdaniem, bo wszystko tobie wytłumaczą. Zawsze pytałem, czy jesteś pierwszy raz. To też mega fajne. I my zawsze orientujemy się tak, kiedy czy jest sprawdzamy oczywiście opinię i czy jest kolejka. No, była mega kolejka.
Była mega kolejka. Nam się udało akurat usiąść bez kolejki, ale już jak my siedzieliśmy sobie przy stoliczku, to widzieliśmy, jak kolejne osoby Się ustawiają i czekają na miejsce.
Tak.
Generalnie malutki jest to lokal, siedzi się trochę jak na jakimś festynie jeden koło drugiego.
No,
Jest mało miejsca, jest tak kameralnie, ale trochę tak ciasnawo, ale generalnie bardzo ładne wnętrze tam jest, bardzo elegancko, fajnie, przyjemnie, tylko że właśnie mało miejsca.
jeden drugiemu do talerza patrzy trochę tak nie za bardzo.
Jeszcze powiem Wam, że miałam pierwszy raz, jadłam te takie szaszłyczki z kurczakiem, które są zawsze z sosem orzechowym, one były tutaj z ananasem, więc coś ciekawego. Tak bardziej nowocześnie robią te tradycyjne dania. Bardzo mi się to podobało, że coś innego spróbowałam tradycyjnego, ale coś w takiej bardziej nowoczesnej wydaniu.
Współczesnym tak, dokładnie. Także generalnie polecamy. Ja tak myślałem, że się nie najem, zobaczyłem tą taką porcję, tak było nie za dużo na talerzu, jak na mnie, ale uwierzcie mi, najadłem się i już nie chciałem nic więcej. Deseru po prostu nie wzięliśmy.
Za całość zapłaciliśmy 360 tysięcy rupii, czyli na nasze jakieś 90 zł
No gdzieś tak. I to w tej cenie już macie wliczony podatek i 5% za obsługę.
za obsługę. Także polecamy, bardzo fajne miejsce, zaglądajcie. A my dzisiaj już kończymy ten dzień, idziemy spać do naszej willi.
I widzimy się w kolejnym dniu. Pa, pa, cześć.
Cześć, witajcie w nowym dniu. Dzisiaj zabierzemy Was na pola ryżowe Tegallalang. Już jesteśmy, przejechaliśmy. Fajna pogoda akurat na zwiedzania. Rano troszeczkę popadał deszczyk. Teraz nie ma takiego słońca, także myślę, że wyjdą fajne foty i będzie miło zwiedzać. Zapraszamy.
Macie biznes normalnie, wyposażenie, full pakiet, sukienka, zdjęcie. Wow, ale biznes się tu kręci. Chcesz spróbować?
Nie.
<laughs> Na pewno?
Na pewno.
Jesteś pewny?
Jestem pewny.
Ja też.
Od razu zdjęcie cyganie.
A, ale to nie tak, bo możesz sobie wykupić ekstra bujanie chyba też. A to jest takie lekkie bujanie.
Tak?
Słyszałam, że możesz sobie wykupić ekstra bujanie.
Ekstra bujanie. Ciekawe, jak ekstra bujanie wygląda. Do tej palmy czy jak?
<laughs> Chyba tak.
A, jest bujanie.
Czy jest ekstra bujanie? Nie, to jeszcze nie jest ekstra bujanie.
Skrzypi to.
Czy to jest takie bezpieczne?
Za samo wejście na pole ryżowe zapłaciliśmy 25 tysięcy rupii za jedną osobę. Parking jest za darmo, ale miejcie też ze sobą drobne pieniądze, bo generalnie to jest taki kompleks pól, każdy ma jakby swoje pole prywatne i jak idziemy przez teren tego pola prywatnego ryżowego, no to musimy coś zapłacić. Także wymieńcie sobą pieniądze, żeby mieliście, nie wiem, po 5, po 10 tysięcy rupii, bo każdy prosi co laska, żeby zapłacić. Terima kasih.
I jest rower, którym można jeździć po linii na górze. Nie widzieliśmy jeszcze, jak jeździ, ale jest taka atrakcja dla chętnych.
Jesteś odważnym i szukasz adrenaliny? Możesz spróbować. Słuchajcie, idziemy sobie, tak przypominamy miejsce, gdzie byliśmy 7 lat temu, odwiedzaliśmy. No i widzimy taką budkę, taki sklepik z kokosami, z bananami. I siedzi taka pani, Ewelina mówi, dawaj kupimy kokosa. I tutaj na ścianie widzimy zdjęcie pana, którego kupowaliśmy też kokosa 7 lat temu.
7 lat temu. On wtedy miał chyba już z 90 lat, jak nie lepiej.
Dobrych, na pewno.
Pamiętam go, on był taki wesoły, w takiej czapeczce słomianej i widać było, że już jest taki starszy i tak coconut, mniam, mniam. <laughs>
Pytamy tak, właśnie pytamy pań, gdzie jest ten pan, a czy w ogóle żyje? Pani mówi tak, tylko teraz śpi. Chcieliśmy zapytać, ile w ogóle ma lat, no ale z angielskim pani ma trochę kiepsko. Wzięliśmy sobie kokos, także siedzimy, podziwiamy, odpoczywamy i teraz pójdziemy dalej.
Jak tam banany balijskie?
O, smutno mi było bez tych bananów. Najlepsze, które próbowałem. Naprawdę, nigdzie jeszcze nie jadłem takich słodkich bananów.
Takie malutkie, nie?
Malutkie, ale bardzo słodkie. I takie zjecie 3-4 i naprawdę jesteście na jedzeniu. Nie? A co u nas takie o. I jesz, jesz i po prostu <laughs> się nie najesz.
No i tutaj już jak wchodzimy do świątyni, to sarong jest już wymagany.
Cześć, witamy z kolejnego miejsca. Teraz jesteśmy w świątyni Pura Tirta Empul.
Jest to jedna z najważniejszych świątyń tutaj na Bali.
Przyjechaliśmy tutaj, bo tutaj Balijczycy wierzą, że takie święte źródła są, gdzie można się sobie wykąpać, nie tylko jak jesteś Balijczykiem, ale turyści też równie mogą.
My zabraliśmy ze sobą nasze sarongi, które kupiliśmy już 7 lat temu na wyspie. Nikt od nas teraz tego nie wymagał, ale chcieliśmy po prostu uszanować tą kulturę i pamiętamy, że wcześniej też musieliśmy mieć je na sobie, więc mamy i wiele turystów też tutaj nosi te sarongi.
Było wymagane.
Tak.
Tak jest. Takie kwestie techniczne. Zaparkować możecie koło świątyni, jak i płacąc za parking, podjeżdżając do samej świątyni. Można zaparkować wokół za darmo i przejść się 100 metrów i będziecie tutaj już na miejscu. Wejście kosztuje 50 tysięcy na osobę, czyli zapłaciliśmy razem 100 tysięcy. No i tak jak mówię, sarong możecie wynająć tutaj, jak nie macie, was poproszę.
My zaparkowaliśmy koło takiego miejsca Bali Agroturystyka, to jest dosłownie 100 metrów tutaj od świątyni i zaparkowaliśmy za darmo. Oni nam powiedzieli, że później po zwiedzaniu świątyni możemy sobie przyjść tam na kawę Luwak, degustację, więc zobaczymy jeszcze, co to będzie, ale nie płaciliśmy za parking, zapłaciliśmy tylko 2 razy po 50 tysięcy za wejście tutaj do świątyni.
Degustację, tak.
Warto tutaj powiedzieć o religii, jaka panuje na Bali. Mamy tutaj hinduizm balijski. Jest to taka mieszanka trochę hinduizmu z wierzeniami balijskimi. I Balijczycy tak naprawdę modlą się 5 razy dziennie. Bardzo często możecie tutaj spotkać ich podczas składania ofiary. Oni robią takie koszyczki z liści bananowca, wkładają do środka ryż, kwiaty, nawet papierosy, widzieliśmy, pieniądze, słodycze, tak, i składają te ofiary.
Słodycze.
Modlą się zarówno do dobrych, jak i do złych bogów, bo wierzą w to, że wtedy ci źli bogowie będą pomijać ich wyspę.
Także my idziemy zwiedzać i do zobaczenia dalej.
I kiedy wychodzicie ze świątyni, to wszystko jest tak przemyślane, że koniecznie musicie przejść przez bazar.
Tak, bo jest wyjście tylko w jednym kierunku. Tam pan nam powiedział, że tam nie wolno iść, musicie iść tam, pokazał nam kierunek, właśnie przechodzimy tutaj. No oczywiście, no coś namawiałem was, nie? Także <laughs> albo trzeba szybko przebiec, albo coś kupić.
Normalka.
You know pandanus?
No.
Yeah, pandanus, we make the
No.
Pananus?
tea from the pandanus.
Aha.
Aha, okej.
Yeah, it's delicious tea.
Aha, understand.
Okej.
Yeah. For the luwak right now is this, but in the night is vanilla tree is the one of the famous in Indonesia, vanilla.
Three.
Yeah.
Okay. It smell like vanilla or no?
Yeah. <laughs> The vanilla have a flower.
<laughs>
Aha.
The flower we make the tea also.
Aha.
Aha.
Tea from the vanilla.
Okay.
Okej.
Yeah. <laughs> The cook the luwak and then we dry.
Dry.
After that we wash,
Mhm.
Aha.
and then after that this the second skin we open until the last skin.
Aha.
Aha.
Then this we put in here and then we roasting around 45 minutes until black color.
Aha.
Aha.
Yeah. You want to try maybe?
Okay.
A ja szykuję kawę. Tak jak mówiliśmy, zaparkowaliśmy koło agroturystyki.
I teraz już po świątyni, po zwiedzaniu przyszliśmy tutaj. Odbyliśmy taki krótki kurs botaniczny. <laughs> Tak.
Tak, widzieliśmy rośliny, jak rośnie kakaowiec, jak wygląda kawa arabika, przyprawy, kurkuma, imbir i tak dalej.
Tak. Przyprawy,
Bardzo fajnie chłopak nas oprowadził po całym miejscu. Widzieliśmy dwa zwierzątka, te luwaki.
luwaki.
Mówią, że mają tylko dwa, że one sobie teraz śpią, odpoczywają, chillują, a w nocy chodzą sobie po prostu tutaj po tych plantacjach i jedzą <laughs> ziarna kawy.
Później robią swoją robotę.
No i potem wiadomo, co się z tym dzieje dalej. Jeśli już słyszeliście, wydalają te nasionka, później one są suszone.
Oddzielane skórka jeszcze.
Najpierw oddzielana skórka jest oczyszczana, później jest suszona i palona tak jak kawa i z tego powstaje najdroższa kawa świata.
Tak.
A miejsce nazywa się Suka Bali Agrotourism i to nie jest znaczy nic złego, to co sobie pomyśleliście.
<laughs> To prawda.
<laughs>
Dostajecie taki nabór degustacyjny, czyli herbaty, pan przynosi wam, próbujecie. Kiedy chcecie spróbować, załóżmy, luwak albo inne rzeczy z listy, której na liście darmowej nie macie, to wtedy po prostu za każdą z nich płacicie.
To wtedy płacimy.
My wzięliśmy właśnie luwak sobie, bo nie próbowaliśmy jeszcze. Chcemy zobaczyć, co jak jest. Chociaż kawy tak na co dzień nie pijemy.
No, tak jakoś my nie wyczujemy chyba różnicy, bo znawcami nie jesteśmy, ale jak już tu dotarliśmy, to chętnie spróbujemy sobie tej najdroższej kawy świata.
Dokładnie.
A tam mamy również sklepik, więc zapewne coś później sobie kupimy, jakąś herbatę, kawę, coś ciekawego.
Naprawdę przyjemne miejsce. Sadzą Was naprzeciwko pól ryżowych, sobie siedzicie, chillujecie, pijecie sobie kawkę lub herbatkę.
Fajne doświadczenie. I za wstęp nic się nie płaci, tylko jeżeli chcecie coś sobie zamówić właśnie z tej listy płatnej albo kupić w sklepiku, który mają.
Jest. I co zauważyliśmy, nie wiem, czy tutaj tak jest dla turystów, że te zwierzęta luwak nie siedzą w klatkach. Oni sobie wolno biegają tutaj po terenie.
Dokładnie.
Is tea we put little sweet honey.
Sweet honey.
Yeah. And in the left side is coffee. We put little brown sugar.
Brown sugar, okej, okej.
Yeah, and especially for the Bali coffee, chocolate coffee, and hot chocolate, we don't put brown sugar.
Okej.
And if you want to put the brown sugar, we have in here.
Okej.
All right. Enjoy.
Thank you.
Terima kasih.
And
No i na koniec dnia poszliśmy na pokaz tradycyjnego balijskiego tańca Legong. Pokazy znajdziecie w Ubudzie, na każdym kroku są.